Witajcie na pierwszej lekcji internetowych warsztatów muzyki ludowej na skrzypcach. Dziś nauczymy się utworu o nazwie Sarna. Jest to utwór pochodzący z mojego regionu, czyli z Beskidu Żywieckiego. A zatem powodzenia! Oto podstawowa melodia sarny. Raz, dwa, trzy, cztery. Pozostajemy dalej w takim wolnym tempie. Spróbujemy dodać teraz do tej melodii odrobinę ozdobników. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz dodamy do tej melodii jeszcze więcej ozdobników, charakterystycznych przednutek i tryli. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujcie teraz sami poćwiczyć sarnę, wybierając z nagrań najwygodniejsze, najprostsze dla siebie ozdobniki, a kiedy już to zrobicie i poczujecie się trochę pewniej, przejdźcie razem ze mną do kolejnej części filmu, w której przyspieszamy tempo. A teraz spróbujcie razem ze mną troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Zaprezentuję Wam teraz w wolnym tempie, jak może zabrzmieć podstawowy drugi głos w tym utworze. Raz, dwa, trzy, cztery. Zostańmy w wolnym tempie i spróbujmy teraz do tego drugiego głosu dodać trochę ozdobników. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujmy zagrać teraz drugi głos w odrobinę szybszym tempie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, mamy już za sobą pierwszy i drugi głos. Przechodzimy teraz do kolejnego etapu, czyli do sekundu. W tej wersji wykorzystamy trzy podstawowe funkcje, którymi będą D-dur, A-dur i G-dur. Będziemy się opierać na tych trzech funkcjach, w tych trzech podstawowych przewrotach. Spróbujemy bardzo wolniutko. Będziecie słyszeć również główną linię melodyczną, a funkcje będą się wyświetlać tutaj na dole ekranu. I raz, dwa, trzy, cztery. Zaprezentuję Wam teraz nieco trudniejszą wersję sekundu, zostając oczywiście przy trzech podstawowych funkcjach, czyli D-dur, A-dur i G-dur. Będą one wykonane w troszeczkę innych przewrotach, przez co sekund brzmi nieco ciekawiej. Zostajemy dalej w wolnym tempie. Raz, dwa, trzy, cztery.
A teraz troszeczkę przyspieszamy. Usłyszycie pierwszy i drugi głos oraz, tak jak wcześniej, funkcje sekundu będą wyświetlane na dole ekranu. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję Wam bardzo za pierwszą wspólną lekcję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek sugestie, komentarze, to piszcie śmiało i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnych zajęciach. Do zobaczenia!